Dzień dobry, jesteśmy w Mińsku Mazowieckim. Korzystamy z gościnności i zaproszenia pani Edyty i plus y, sąsiadki. Jest też pan burmistrz Mińska. Y, problem już znany w Polsce i y, dotyczący nie tylko Mińska Mazowieckiego. Mówiłem już o tym wiele razy. Y, dotyczy to mieszkańców y, z mieszkań z programu Mieszkanie Plus, zarówno tu w Mińsku Mazowieckim, ale też w Krakowie, w Katowicach, w Świdniku, w Radomiu, w Gdyni. To był program, który dawał nadzieję ludziom na po pierwsze tanie mieszkanie o niezłym standardzie, taka była obietnica. I w dodatku miało być to mieszkanie, do którego, które stanie się własnością tych, którzy zdecydują się na wejście do tego programu w przewidywalnej, gwarantowanej przyszłości. Wszędzie, gdzie jesteśmy, wszędzie, gdzie ludzie się organizują, ci, którzy skorzystali z tego programu, wszędzie tam widać wyraźnie, że są raczej ofiarami tego programu niż beneficjentami tego programu. Po pierwsze, no tak jak w przypadku pani Edyty, to co dzisiaj mi opowiedziała, yy, samotna matka z dziećmi w tym mieszkaniu płaci czterysta złotych więcej niż, niż miała, niż, niż płaciła jeszcze pod koniec zeszłego roku. Yy, nie muszę tłumaczyć, co to znaczy yy, w przypadku pani Edyty o tyle więcej płacić miesięcznie. To oprócz tego jest kaucja i to, co jest najbardziej dotkliwe, to to, że ta oferta, ta obietnica, że będzie no, prosta i taka osiągalna, możliwa do realizacji ścieżka dojścia do własności tego mieszkania w przyszłości, to była istota tego programu, nagle to zniknęło z tej oferty yy, yy, państwa, P F R-u, który realizuje ten program. Mówiąc krótko, mamy dzisiaj yy, program, który przede wszystkim okazał się dużo mniejszy niż obiecano. To jest niecałe dwadzieścia tysięcy mieszkań z tych, które miało być to sto tysięcy. Po drugie, ten program miał dotyczyć ludzi, których nie stać było na kredyt komercyjny czy na y, y, wynajem po cenach komercyjnych, więc weszli w program, który miał być tańszy i który miał dawać szansę na mieszkanie w przyszłości, na własność. Wszystko to okazało się y, póki co kłamstwem. To mieszkanie jest droższe dla tych, którzy korzystają z tego programu, niż mieszkania w Mińsku Mazowieckim na rynku, yy, yy, czyli te komercyjnie odnajmowane. Yy, I niestety tak się dzieje wszędzie. Praktycznie dotyczy to tych wszystkich blisko dwudziestu tysięcy rodzin yy, w kraju. My dlatego też korzystam z tej okazji, jeśli Państwo pozwolicie, dlatego tak wielką wagę przywiązuję do tego programu Kredyt zero procent, bo widać dzisiaj wyraźnie, że bez możliwości realnego, tej, tej możliwości takiej prawdziwej wzięcia kredytu i nie bez narażania ludzi i rodzin na Takie samowolne właściwie decyzje instytucji czy władzy, że nagle wszystko drożeje, czy to jest czynsz, czy to jest oprocentowanie kredytu, więc ten kredyt zero procent to jest naprawdę realna szansa na mieszkanie dla młodszych. Już w tym, w, w tym sensie nie dla państwa, bo wy się stali się, jak powiedziałem, ofiarami tego programu y, y, rządowego, ale trzeba jak najszybciej dojść do y, tego kredytu mieszkaniowego na pierwsze mieszkanie dla młodych, osiągalnego dla wszystkich, niezależnie od, od sytuacji materialnej i nie rujnującego całego, całego życia. Także w tych dwóch sprawach chciałem dzisiaj bardzo wyraźnie i bardzo mocno to podnieść głos. No, natychmiast P F R powinien wrócić do tego, co obiecał tym ludziom. Znaczy do, do, do ten koszt wynajmu musi być taki, jaki był jakby obiecany. To nie są bogacze, to są ludzie, którzy z powodu nie najlepszej sytuacji materialnej decydowali się na ten program. I natychmiast muszą wrócić te gwarancje, że jest tutaj także ścieżka dojścia do, do własności mieszkania. To jest, to jest to minimum, które dzisiaj ta władza powinna bezwzględnie wobec tych dwudziestu tysięcy rodzin zrealizować. I to natychmiast.
Są, jest czas na kilka pytań, jeśli są jakieś takie.
Dobrze, panie premierze, to ja mam pytanie odnośnie <clears throat> podsłuchiwania pana prezydenta Jacka Karnowskiego Pegasusem. Dlaczego tak się stało? Bo przecież żadne postępowanie wobec pana prezydenta się nie toczy. Dlaczego był podsłuchiwany?
Znaczy dzisiaj już wiemy, że wiele osób, które, których ta władza nie lubi, było podsłuchiwanych przy pomocy Pegasusa. Nie wiemy, ile było podsłuchiwanych klasycznymi metodami. Ja parę lat temu powiedziałem coś, co niektórzy uznali za przesadę. Dzisiaj, bo dzisiaj mamy też informacje, kolejne informacje o tym, co dzieje się z korupcją i z tymi przedziwnymi finansowymi machlojami w różnych instytucjach państwowych pod władzą PiSu. Pierw zaatakowali sądy, żeby móc bezkarnie kraść. Później zaatakowali media, żeby nikt o tym nie wiedział. Później zaatakowali podsłuchami i represjami opozycję, i to nie tylko tę polityczną, po to, żeby móc dalej bezkarnie kraść, żeby ich nikt z tego nie mógł rozliczyć. To nie jest sytuacja nowa w historii, ale ona się powtarza i niestety dzisiaj w Polsce mamy do czynienia z, z niezwykle brutalną wersją tej, tej ponurej zasady. Jeśli władza, i, i warto o tym pamiętać, jeśli władza polityczna zaczyna działać przeciwko sądom, wolnym mediom i opozycji, i to w sposób często nielegalny, to znaczy, że przede wszystkim chce kraść. I dzisiaj to widać każdego dnia, czarno na białym. Kradną i chcą być bezkarni.
Ja mam pytanie o słowa Jarosława Kaczyńskiego. Po tylu aferach, które w ostatnich tygodniach ujrzały światło dzienne, co pan myśli, gdy słyszy Jarosława Kaczyńskiego, który narzeka na bezprawie w Unii Europejskiej? I czy na przykład chciałby i liczy pan na to, że uda się panu porozmawiać o tym w debacie z Jarosławem Kaczyńskim?
Czy Ta bezradność Kaczyńskiego jest, jest bardzo symptomatyczna. To jest, po raz pierwszy widziałem polityka, który, i to jest bardzo niebezpieczne w wielu wymiarach, polityk, który ma sto procent władzy w Polsce, mówię o Kaczyńskim, i który wygląda na kompletnie zagubionego, bezradnego. Nie, on wie oczywiście, co się dzieje, tylko z różnych względów już jest jakby sparaliżowany. On kiedyś przynajmniej udawał, że jak natknął się na, na korupcję we własnych szeregach, to że podejmuje wtedy jakiekolwiek działania. Dzisiaj mamy, znaczy właściwie dzisiaj, no każdego dnia, od wielu, wielu tygodni, każdego dnia ujawniana jest kolejna afera PiSu. W tym czasie Kaczyński przez wiele tygodni milczy, a następnie zabiera głos, oskarżając wszystkich wkoło, Unię Europejską, opozycję, nie widząc tego, że od siedmiu lat PiS okrada Polaków w sposób wyjątkowo bezczelny. To, co powiedział Jarosław Kaczyński o korupcji pisowskiej, a właściwie to, czego nie powiedział, moim zdaniem dyskwalifikuje go jako lidera i, i przywódcę politycznego. Tak naprawdę to są już takie ostatnie polityczne podrygi tej formacji.
A czy myśli pan, że uda się porozmawiać o tym panu w debacie z Jarosławem Kaczyńskim?
Wiecie, ja, ja nie jestem namolny, no ja bym, tak właśnie tłumaczyłem się między innymi dzisiaj naszej gospodyni, pani, pani Edycie, że rzeczywiście ja staram się być tam, gdzie ludzie tego chcą, albo zaproszą. Ja wiele razy mówiłem bardzo otwarcie do Jarosława Kaczyńskiego, wyjść z tej swojej jaskini, wyjść za tych kordonów policji, możemy się spotkać w, w mediach i porozmawiać o tym, co, co dzieje się dzisiaj w Polsce. Jak wiecie, odpowiedź zawsze była ta sama, więc nie, ponieważ ja nie tęsknię, to nie chodzi o mój sentyment, i, ale jestem gotów w każdej chwili rozmawiać z, także z prezesem Kaczyńskim o warunkach jego kapitulacji.
W pana ocenie, jaki los spotka teraz ustawa o Sądzie Najwyższym, zważywszy na sytuację w Trybunale Konstytucyjnym, zważywszy na słowa Jarosława Kaczyńskiego, który twierdzi, że ta ustawa jest zgodna z konstytucją? Jak pan ocenia samą sytuację w Trybunale Konstytucyjnym? Czy ma pan wrażenie, że Zbigniew Ziobro próbuje obalić prezes Trybunału Julię Przyłębską i los środków z K P O także w tym kontekście?
Moja wiedza jest dokładnie taka sama w tej sprawie, jak w całej polskiej opinii publicznej. Kompletnie już nikt nie ma pojęcia, co się dzieje w tym tak zwanym Trybunale Konstytucyjnym, który sam kwestionuje nawet tą swoją szefową, znaną z umiejętności kulinarnych, ale zdaje się żadnych, żadnych innych. Tylko też nie, nie, nie oszukujmy się. Znaczy sprawcami tego bałaganu bez precedensu, to jest, to jest wstyd na całą Europę, szczerze powiedziawszy, ta sytuacja z Trybunałem Konstytucyjnym, ale sprawcami tego są solidarnie prezydent Duda, prezes Kaczyński, minister Ziobro. To nie jest tak, że ktoś tutaj ma czyste karty i wtedy, kiedy był ten pierwszy zamach na praworządność i na system sądownictwa i na trybunały w Polsce, przecież mówiliśmy, że to nie jest tylko, że Jakby istotą demokracji jest to, że te instytucje są niezależne od partii politycznych i od polityków. Jak oni swoje łapy zaczęli wsadzać w ten system, to było wiadomo, że to się musi wywrócić. To jest nie tylko paskudne pod względem etycznym i politycznym, ale to też rujnuje podstawy ustroju demokratycznego w Polsce. I panowie Duda, Kaczyński i Ziobro są dokładnie w tych samych proporcjach za to odpowiedzialni.
Co dalej z ustawą o Sądzie Najwyższym i środkami z K P O?
Ja mam coraz większe przekonanie, jak pamiętacie, ja naprawdę zrobiłem wszystko wbrew jakby też opiniom mojego środowiska. Uparłem się, żeby głosować za tą ustawą, żeby, żeby zrobić nawet wbrew własnym politycznym interesom wszystko, żeby te pieniądze do Polski dotarły. Niestety widać wyraźnie, że PiS w tym blokowaniu okazał się wyjątkowo zdeterminowany. Tak długo jak PiS będzie rządził, nie będzie pieniędzy europejskich w Polsce. Niestety to już widać bardzo wyraźnie.
Jak pan skomentuje, jak pan skomentuje zarzuty wobec Włodzimierza Karpińskiego, ministra skarbu także w pana rządzie, obecnie sekretarza miasta Warszawy?
Jak pan premier...
No i druga sprawa, dzisiaj pan Rafał Bochenek, rzecznik PiSu, wrócił ponownie do tego raportu Z czterdzieści, twierdząc, że Platforma chce ograniczyć wolność Polaków, nakazać jak żyć, jak co jeść i tak dalej. Jakby pan to skomentował, tą akcję PiSu?
Od czasu, kiedy się okazało, że rząd PiSu jest promotorem zupy z robaków, ja już chyba nie muszę tłumaczyć, że idiotyzmów tego typu zarzutów wobec prezydenta Trzaskowskiego. I w ogóle to jest trochę poniżające dla nas wszystkich, że przez ileś dni media i politycy zastanawiali się, czy naprawdę prezydent Trzaskowski chce zmusić Polaków do je-, je-, jedzenia robaków, a nie mięsa. Znaczy to było tak głupie, że aż... A, na, a ta puenta, że okazało się, że to rząd jest zainteresowany promocją tej kotletów ze świerszczy, no to była chyba taką puentą już najbardziej groteskową. Ja nie, nie będę komentował zarzutów, bo ja nie jestem prokuratorem ani, ani śledczym. Znam z dawnych lat ówczesnego ministra Karpińskiego. Był dla mnie zawsze wzorem oso- osobistej przyzwoitości i uczciwości, ale ja nie komentuję kwestii, które są w dyspozycji sądu i prokuratury. Ja jestem głęboko przekonany um, o, co do uczciwości i przyzwoitości Karpińskiego, ale jakie będą konsekwencje działań policji i prokuratury w tej chwili, to, to nie, nie do mnie należy ocena konsekwencji.
Panie premierze, chciałem zapytać odnośnie słów ministra Czarnka, jeżeli chodzi o nauczycieli. Co robi PiS, żeby naprawić problem polskich nauczycieli? I jak ocenia pan zdanie ministra Czarnka, który mówi, że są braki kadrowe w, właśnie jeżeli chodzi o nauczycieli?
Znaczy, to jest jakiś w ogóle cud boski, że w, w polskich szkołach są jeszcze nauczyciele. Biorąc pod uwagę to, jaki jest minister, jakie są płace, jakie są warunki pracy, jak się traktuje nauczycieli. Od ośmiu lat są upokarzani. Nie tylko finansowo, ale każdym słowem, każdą decyzją Czarnka i jego, mm, i jego współpracowników. Także to, że są braki kadrowe, to wiemy. To, że mamy ciągle tysiące ludzi gotowych um, uczyć nasze dzieci, nasze wnuki wbrew okolicznościom, w, mimo tak dramatycznych decyzji i tak, tak fatalnego ministra, to i tak naprawdę Bogu dziękujmy, że jeszcze są y, y, właśnie nauczycielki i nauczyciele no, gotowi poświęcić swoje życie dla, dla, y, dla polskiej szkoły, dla polskich dzieci, właśnie w, mimo tego, że mamy kogoś tak koszmarnego jak minister Czarnek.
I chciałem jeszcze zapytać o podatek Sasina. Tutaj minister Sasin mówi o tym, że będzie podatek od nadmiarowych zysków spółek. Według zapowiedzi wicepremiera rząd nad nim pracuje. O czym świadczą takie zamiary, o jakim stanie finansów państwa, jak to przełoży się właśnie na inwestycje w naszym kraju?
To nie jest pierwszy raz, kiedy pan Sasin pozwala sobie na jakiś komunikat i ci, którzy grają na giełdzie i być może mają informacje wcześniej, mogą naprawdę zarobić kokosy na tego typu niemądrych wypowiedziach. Jedyną reakcją jak na razie, jak wiecie, było to gwałtowne tąpnięcie na giełdzie i to nie jest pierwszy raz. Ja w ogóle obawiam się, czy to nie jest jakiś też sprytny pomysł na, na biznes, znaczy takie używanie polityki po to, żeby rozhuśtać notowania giełdowe. I no, ja pomijam oczywiście fakt, że ja mam już, ja jestem w tym wieku, że pamiętam dokładnie z czasów P R L-u i właśnie ten, ten moment, kiedy władza mówi, no trzeba tutaj domiar, trzeba tutaj dodatkowy, dodatkowe obciążenia dla firm, bo brakuje na wszystko kasy. Znaczy, co do tego nie ma wątpliwości, że Sasin mówi prawdę. Im już na wszystko będzie brakowało pieniędzy. Tylko nie dla nich, no bo to jak zauważyliście, tutaj nie ma limitów, nie ma granic, pieniądze zawsze dla nich się znajdą.
A jak pan ocenia fakt, że posłanka Lichocka pozywa Borysa Budkę w sprawie jej gestu pokazania środkowego palca?
Czy ja mam nadzieję, że wyborcy, nie, nie chcę o jej gestach mówić, ale czasami tak sobie myślę, że, że to, co no wszyscy mamy w pamięci, w, w jakich okolicznościach ona pokazała tego, ten, to był ten środkowy palec pokazany między innymi wszystkim, którzy czekają na pieniądze na onkologię. To ona pokazała środkowy palec opozycji dlatego, bo wygrały pieniądze na, na reżimową telewizję, a przegrali pacjenci chorzy na raka. Więc y, ja jestem o tym absolutnie przekonany, że każdy, kto widział ten gest, pokaże ten gest PiSowi w dniu wyborów.
Bardzo dziękujemy. Bardzo dziękujemy.
Dzięki. Dzięki. Przepraszam za, za, za najazd, ale,
Poprosimy na zewnątrz, dobrze? Bardzo dziękuję.
Absolutnie jesteśmy naprawdę zaszczyceni, tak jak mówiłam.
ale wspólna sprawa.
Dzięki, dzięki.
Trzymajcie się.